Ja chciałbym się zwrócić z apelem, z apelem do przede wszystkim dziennikarzy, funkcjonariuszy publicznych, którzy kierują się zasadą pewnych kwalifikacji moralnych, którzy mają po prostu również oprócz litery prawa, za którą można się schować, różnego autorytetu hochsztaplerzy. Chciałbym zwrócić się do tych uczciwych ludzi, którzy stanowią o, o budowie cywilizacji europejskiej. Mamy teraz prezydencję, prawda? I mówi się o zaufaniu do instytucji publicznych, instytucji publicznych, polskich instytucji publicznych, które przecież mają być, czy są instytucjami europejskimi. Chciałbym się zwrócić z apelem do ministra sprawiedliwości, żeby dokładnie, powiedzmy, została sprawdzana kwestia tego układu, w sytuacji właśnie układu pani Juris Majewska, pan Gawłowski. Chciałem się zwrócić bezpośrednio do pana Gawłowskiego. Człowieku, przestań kłamać. Przestań kłamać i podaj się do dymisji. Tacy ludzie po prostu przynoszą wstyd naszemu krajowi. Ja przez ciebie straciłem zdrowie, czas i wiarę w ten kraj. A jeżeli to nie pomoże, to wtedy zwrócę się w swej desperacji, bo nic mi nie pozostaje, jeżeli we własnym kraju nie mogę dojść sprawiedliwości, do pana Barroso. No i do pana może Buzka, który nomen omen nominował pana Gawłowskiego swego czasu. Tu lokalnie też. Zwrócę się i w związku z tym proszę bardzo, żeby lokalnie władze w Polsce zrobiły wszystko, żeby tego obciachu, importu tego obciachu nie było na Europę. Dziękuję bardzo.
Na zakończenie naszego wspólnego wystąpienia ja mam kilka słów do pana premiera, do pana premiera Tuska między innymi. Jakiś czas temu, w tamtym czy dwa lata temu pan premier porównał te, now, te dwadzieścia lat ostatnie, dwadzieścia lat Nowej Polski do okresu międzywojennego. Ja mówiłem chyba to przy moim poprzednim wystąpieniu. Wówczas nie zgadzałem się, bo nie chciałem porównywać dwudziestolecia, które z takich czy innych powodów lubię. E, czy to w kontekście historycznym, czy w innym. Natomiast nie zgadzałem się wtedy z panem premierem. Dzisiaj się zgodzę. Dzisiaj się zgodzę, ponieważ wiele rzeczy mi się przypomniało. Dzisiejsza Polska przypomina okres międzywojenny, szczególnie lata dwadzieścia sześć trzydzieści pięć lub trzydzieści dziewięć do śmierci marszałka, ewentualnie po śmierci marszałka Piłsudskiego. Przypomina mi brak wolności słowa, cenzurę, Berezę Kartuską, sprawę brzeską, zaginięcie generała Zagórskiego, okrutne pobicie Tadeusza Dołęgi-Mostowicza, o którym mowa od początku, jeżeli chodzi o mnie, no to już przez tego dyzmę, to już Mostowicz mi się śni po nocach. Mało tego, yy, sprawa Melchiora Wańkowicza, czyli brak wolności słowa. Przez to jesteśmy może i podobni do okresu międzywojennego. Z tej negatywnej, czarnej strony jesteśmy podobni, chociaż co do tej cenzury i, i braku wolności słowa przed wojną, to, to było zapisane, yy, w, między innymi w Konstytucji też kwietniowej. A więc wtedy trzeba było uważać, bo nad nami ciążył jakiś bat w postaci literki prawa. Tak samo jak w okresie P R L u, kiedy mieliśmy yy, Urząd Kontroli Widowisk, Publikacji, Pracy i tak dalej, czyli mówiąc potocznie cenzurę. Wtedy każdy też wiedział, że ona była, a więc musiał uważać na to, co mówi. Natomiast yy, na dzień dzisiejszy niby nie mamy, a jednak tak się dzieje. Ja mówię do pana premiera z tego względu, że yy, właśnie z dziennikarskiego punktu widzenia. Mało tego, teraz zwracam się do wszystkich ludzi, którzy będą yy, oglądać, śledzą to wszystko. Zbliżają się wybory. Zbliża się ustalony prawdopodobnie przez prezydenta Komorowskiego termin, będzie siódmego października wybory. Mówię do wszystkich ludzi w całym kraju, ale przede wszystkim zachodniopomorskim i mam tu na myśli postać, osobę pana wiceministra ochrony środowiska Stanisława Gawłowskiego, który ma startować z jedynki, czyli pierwszego miejsca na liście Platformy Obywatelskiej zachodniopomorskiej. Żeby naprawdę zastanowili się i nie robili machinalnie nic, że jedynka, a tym bardziej Platforma Obywatelska. Oczywiście są, byli, są i na pewno będą w Platformie ludzie wartościowi i jeżeli ktoś y, podziela ich opcję polityczną, to niech wybiera z tej partii, ale nie z pierwszego miejsca, a przede wszystkim broń Panie Boże, jak mawiają lepsi ode mnie, y, Stanisława Gawłowskiego. Ponieważ skoro zbliżają się wybory, to można by było kilka hasełek wymyślić i zrobić kampanię wyborczą y, panu Gawłowskiemu, między innymi tego typu hasła, że zachodniopomorskiej Platformie gratulujemy szefa, y, premierowi Tuskowi gratulujemy członka rządu, a przykładowo ministrowi środo- ochrony środowiska gratulujemy wiceszefa tego resortu. Dziękuję za uwagę.